Cześć, witajcie. Dzisiaj zrobimy krótki film, w którym pokażę Wam, jak zrobić wino śliwkowe. Zapraszam. Składniki, które będziecie potrzebować, to śliwki, cukier biały w dużej ilości, duży balon lub dymion do przygotowania wina, rurkę fermentacyjną z korkiem, drożdże winiarskie oraz pożywkę oraz wodę. Składniki i odpowiednie proporcje podane w opisie. Teraz będę drylować śliwki, jak również będę kroić je na małe kawałki, ponieważ mój dymion ma bardzo wąskie wejście i gdy przyjdzie czas, trudno będzie usunąć mi z niego owoce. Śliwki kroję na cztery. Niektórzy kroją śliwki na pół, gdy mają szerokie wejście, ale wtedy ze śliwek jest naprawdę trudno otrzymać sok, więc dodają pektoenzymy. Ja ich nie dodaję. I już mam gotowe, pokrojone owoce. Jest tu około półtorej kilograma, yy, czyli tak połowa dymiona. Palce również mam kolorowe. Jeżeli ktoś chce uniknąć tego, to należy włożyć rękawiczki. I teraz przygotujemy syrop cukrowy. Do garnka wlewam litr wody oraz wsypuję trzysta gram cukru. Teraz całość zagotuję do momentu rozpuszczenia się cukru i gotującą się wodę wleję do śliwek. Gorący zagotowany syrop wlewam do śliwek. Całość zamieszam.
I odczekam chwilę, tak by śliwki puściły sok. Jak widać, śliwki puściły sok, więc w tym momencie wlewam do dymiona kolejne pół litra wody zimnej. Teraz tutaj doskonale widać sok jest na dole, owoce i czysta woda. Całość ponownie mieszam. I teraz należy poczekać, aż temperatura płynu opadnie do trzydziestu stopni. Temperatura nastawu to trzydzieści dwa stopnie, co jest dopuszczalne, ponieważ maksymalna temperatura tak naprawdę to jest trzydzieści pięć stopni, ale ja zawsze dodaję drożdże, gdy jest trzydzieści stopni, tak dla pewności, więc w tym momencie dodam drożdże. Tutaj na łyżeczce mam dwa gramy drożdży winiarskich oraz pożywkę. Teraz wsypię je do środka i zamieszam. W ostatecznym etapie montuję rurkę fermentacyjną, do której naleję wody. I już w rurce fermentacyjnej znajduje się woda. E, musimy to zrobić, ponieważ wtedy wiemy, czy nasze wino pracuje. E, tam będą szły bąbelki. Kiedyś zakłada, wkładano do środka watę, e, po to tylko, żeby tam meszki nie, le-, nie leciały. Teraz taki korek zakładam i zamykam dymion. I tak wygląda nastaw na wino śliwkowe. Teraz zostawię je na tydzień czasu, ono będzie sobie fermentować. Od czasu do czasu należy potrząsnąć butelką, ponieważ podczas fermentacji owoce przeniosą się do góry. Wtedy może osiadać się pleść, czego nie chcemy. Tutaj zostawiłam trochę miejsca, ponieważ, tak jak już wspomniałam, owoce mogą pójść do góry. Jak również w kolejnym etapie będziemy robić kolejną partię syropu cukrowego, którą musimy dolać, więc tego płynu gdzieś przybędzie nam dotąd. Także podsumowując, jest tutaj półtorej kilograma śliwek. Yy, dziś dodałam trzysta gram cukru, za tydzień dodam kolejne dwieście gram, czyli pół kilograma cukru, pożywka i drożdże. I tak wygląda nasze winko. Także pokażę Wam, jak wino pracuje w ciągu tygodnia i następny etap to docukrzanie.
Tak jak już wspomniałam, owoce poszły do góry i drożdże również tutaj pracują, idą gazy, robi się piana, także wino ładnie pracuje. Minęło łącznie osiem dni. Nastaw powoli przestaje pracować. Znaczy to, że drożdże zjadły cały cukier, który miały wcześniej. Nawet zaczął osiadać się osad na dole. Zaraz Wam pokażę. Także drożdże zaczęły obumierać. Oznacza to, że należy dodać kolejną partię cukru. Ponownie robimy syrop cukrowy, czyli do garnka wlewam pół litra wody oraz wsypuję dwieście gram cukru. Wodę z cukrem lekko podgrzewam. Nie należy go gotować. Chodzi tylko o to, by cały cukier się rozpuścił. Teraz sprawdzę temperaturę syropu cukrowego. Są tutaj pięćdziesiąt trzy stopnie. Więc teraz, by długo nie czekać, doleję do syropu około dwieście mililitrów zimnej wody. Syrop cukrowy już ma odpowiednią temperaturę, jest to trzydzieści jeden stopni. Jeżeli temperatura syropu cukrowego będzie wyższa niż trzydzieści pięć stopni, wtedy drożdże obumrą i nie będą pracować. Syrop cukrowy wlewam do nastawu. Tutaj trzeba być ostrożnym, ponieważ wino może zacząć gwałtownie pracować.
Ponownie szczelnie zamykam. Teraz delikatnie zamieszam wino. Tak przygotowane odstawiam ponownie w ciepłe miejsce, temperatura pokojowa. Wino ponownie wznowi pracę i za około tydzień będziemy odrzucać owoce. Wtedy możemy również spróbować wina, czy należy je jeszcze dosłodzić, ponieważ może być ono wytrawne. Witajcie kochani, po tygodniu czasu ja już odrzuciłam owoce. Niestety stała się rzecz straszna, ponieważ moja kamera przestała nagrywać. Więc powiem Wam, jak to zrobiłam. Użyłam do tego wysokiego garka, plus użyłam sitko. Niestety ono nie jest na tyle gęste, by przecedzić owoce, ponieważ resztki owoców wciąż znalazłyby się w winie, więc do tego użyłam takiego materiałowego sitka, które właśnie jest przystosowane do tego typu czynności, czyli przesadzania wina. Umieściłam je w środku, do którego wlałam zawartość całego balona. Owoce wszystkie zatrzymały się w środku. Te owoce wyrzuciłam i całe czyste wino już pozostało w moim garnku. Więc przepraszam bardzo za to, że nie pokazałam Wam, jak odrzucam owoce, ale niestety taka jest złośliwość rzeczy martwych. Więc zapraszam Was do kolejnej części. Wino bez owoców ponownie przelewam do balona. To jest również idealny moment, by spróbować wino, czy jest odpowiednio słodkie.
Jest naprawdę bardzo mocne i nie jest wystarczająco słodkie, więc w zależności od Waszych gustów, niektórzy lubią wytrawne wina, niektórzy lubią półsłodkie, niektórzy lubią słodkie. Ja dodam do mojego wina jeszcze trochę cukru na pewno, ponieważ drożdże zjadły cały cukier i jest to wytrawne wino. Będę dosładzać moje wino, tak by z wytrawnego powstało słodkie, więc odmierzę teraz dwieście gram cukru, który zaleję dwieście pięćdziesięcioma mililitrami wody. Teraz całość lekko podgrzeję tylko do momentu rozpuszczenia się cukru i gdy syrop cukrowy będzie w odpowiedniej temperaturze, przeleję go do balona. Syrop cukrowy już ma odpowiednią temperaturę, są to trzydzieści trzy stopnie i w momencie oczekiwania na schłodzenie się syropu wino już zaczęło powoli się klarować. Jak widzicie, ten osad powoli zaczyna opadać na dół. Także w tym momencie wleję do wina syrop cukrowy. Jako że wyjęłam z wina owoce, nie oznacza to, że usunęłam również z niego drożdże. Drożdże wciąż pozostały w winie i ten syrop cukrowy, który właśnie dolałam, jeszcze powinien pracować. Więc w tym momencie pozostawiam wino tak na około dwa tygodnie. To wino będę obserwować. Po dwóch tygodniach ponownie spróbuję, czy drożdże, które jeszcze tam pozostały, nie zjadły mojego cukru i czy wino jest odpowiednio słodkie.
Także teraz to wino jest mętne, ale powoli osad zacznie opadać na dno i wino zacznie się klarować. Podejrzewam, że potrwa to około trzech tygodni do miesiąca czasu i wtedy będzie to odpowiedni moment, by wino filtrować i usuwać osad, który będzie na dole. Wino śliwkowe jest to jedno z najtrudniejszych win do wyklarowania, tak by było przezroczyste, nie mętne, i podejrzewam, że wtedy będę musiała je przefiltrować około trzech do czterech razy. Także na tym etapie pozostawiam wino jeszcze, by lekko popracowało i będę je obserwować. I jesteśmy ponownie po miesiącu czasu. Oto jak wygląda wino, jest ono dosyć klarowne. Dziś zajmiemy się zlewaniem wina z nad osadu, jak również spróbujemy, czy jest ono wytrawne, słodkie czy półsłodkie. Jak widzicie, na dnie znajduje się osad. Ta część, brązowa część, tą część będziemy dzisiaj usuwać. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Wino znajduje się wysoko na blacie, poniżej zaś mam garnek, do którego będę zlewać wino. Wino będę zlewać za pomocą takiej rurki i za pomocą grawitacji. Wino odkorkowuję. Do środka wina wkładam jeden koniec rurki, tak by nie dotykał dna, zaś drugi koniec rurki zasysam powietrze i wkładam do garnka poniżej. Jak widzicie, wino przez rurkę powoli ścieka do garnka. Teraz opróżniam cały dymion. Wino znajdzie się w garnku, a wtedy odrzucę osad.
Tak wygląda wino w kieliszku, czyli ma taki herbaciany kolor. Jest dosyć klarowne, bym powiedziała. Jest dosyć mocne, ale nie jest słodkie, ale też nie jest wytrawne. Podejrzewam, powiedziałabym, że jest półwytrawne, ale jest bardzo dobre. Oto osad, który pozostał na dnie w balonie. I ten osad wyrzucamy, ponieważ są to martwe drożdże. Aktualnie mam tylko dwie małe buteleczki po soku. Do tych butelek przeleję wino. Zostały one wcześniej wyparzone, wymyte, więc są całkiem sterylne. W butelce umieściłam lejek, do którego będę przelewać wino. Oto jak wygląda zabutelkowane wino śliwkowe. Jak już wspomniałam, to wino jest bardzo trudno wyklarować, tak by było przezroczyste. Pokażę Wam wino, które robiłam w zeszłym roku. Jest to wino z dzikiej róży. Jest ono bardzo pyszne i jest bardzo łatwe do zrobienia, jak również do wyklarowania. Pokażę Wam różnicę. Oto wino z dzikiej róży z zeszłego roku. Jak widzicie, jest bardzo, bardzo przejrzyste. Mam tu również wino truskawkowe. Jak widzicie, jest również bardzo czyste, przejrzyste. Tutaj mam wino porzeczkowo-agrestowe. Również jest bardzo ładne, przejrzyste. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wasze wina wyjdą równie pyszne. Naprawdę nie jest to trudne do zrobienia. Wino robi się praktycznie samo. Dziękuję bardzo za obejrzenie i życzę Wam wszystkiego dobrego.